Dzisiaj Harry opowie nam, co się nauczył w Hogwarcie o numerologii. Harry, powiedz, jak tam?
Szanowni Państwo, mieliśmy w Hogwarcie wymianę ze wschodniosłowiańską szkołą magii Tuemstaang i tam nauczono nas najnowszej techniki numerologicznej, znaczy najnowszej, najnowej odkrytej, no, znanej już od starożytności. Polega ona na przedstawieniu za pomocą eliksiru ciągu liczb prostych. Może zademonstrujemy. Jeden.
Dwa.
Trzy.
Cztery.
Pięć.
Sześć.
I teraz najbardziej magiczna liczba siódemka. Magia została wykonana. Dziękujemy.